Chodź, zaczynamy. Mówię ci, nigdy kogoś takiego nie widziałam. Nie przyjmą jej do szkoły. Może jest na stypendium? Nie. Ty też masz stypendium, ale Ciebie bardzo lubię. Ona jest inna. Ale zmieńmy temat, bo nie ma o czym mówić. Co słychać u ciebie w domu? Jak zwykle nuda. Kiedy lecisz na Fiji? Zmiana planów. Pokłóciłam się z ojcem. Zostanę w szkole przez całe wakacje. Nie przeszkadza mi to. Nie przejmuj się.

Co tu robicie? Wyjechałyście na wakacje. Powiedziałam mamie, że wolę wrócić do szkoły. Kochana, a ja zmyśliłam, że muszę powtórzyć egzamin. Za to was uwielbiam. Jesteście najlepszymi przyjaciółkami na świecie. Dziękuję wam. Nie zostawiłybyśmy cię samej. Wolałyśmy wrócić i cierpieć razem z tobą. Dziękuję.